When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Cześć wszystkim, z tej strony Kamil z kanału Encyklopedia Kryptowalut. Dzisiaj jest niedziela, więc nie chcę Wam tu mówić o jakichś konkretach, o szczególnych. Chcę porozmawiać trochę o obecnym rynku kryptowalut, o tym, co obecnie można robić, żeby zachować jak najwięcej swoich funduszy, o tym, jak pomnażać te stabilne waluty i ogólnie o tym, że Bitcoin świętuje, ta religia bitcoinowa, bo niektórzy to uważają za typową religię, świętuje już 12 lat swojego istnienia. 12 lat temu i jeden dzień powstał manifest Satoshiego Nakamoto, gdzie po prostu przedstawił white paper Bitcoina. Powiedział tam o tym, czym on ma być, jak go mamy wykorzystywać, do czego on ma służyć, że oczywiście ma to być pominięcie wszystkich instytucji po drodze, że to ma być peer-to-peer, czyli między ludźmi wymiana wartości. Jak to wygląda w tym momencie? No, o tym oczywiście sobie możemy tutaj dzisiaj pogadać i trochę o tym podyskutuję. Jeszcze na koniec tego filmu, oprócz tych rzeczy, które widzicie tutaj, rozlosuję jedną osobę, która brała udział w konkursie na Student Coiny i wyślę te 5000 tokenów tej osobie po filmie. Dla osób, które jeszcze są zainteresowane tym bonusem z Crypto.com, tymi 50 dolarami, no to niestety już się to skończyło. Czas był do wczoraj, chyba. Chociaż tam było napisane do 1 listopada? Nie, do końca miesiąca jakaś tam godzina była. Więc skończył się już ten czas, niestety. I oczywiście dalej możecie się rejestrować z tego linku, który tam jest pod filmami u mnie. Natomiast nie dostaniecie już tych 50 dolarów od zespołu, tylko dostaniecie 25 dolarów. Plus ode mnie no nie dostaniecie tego bonusa już, no bo nie będę miał z czego wam go wypłacić. Tak naprawdę musiałbym wszystko wam oddać. Dzięki bardzo tym osobom, które w ogóle stwierdziły, że Kamil, bierz sobie całość tego bonusu, nie chcę tych 20 dolarów. Robisz fajną robotę, więc po prostu to jest takie podziękowanie, nic od ciebie nie chcę i tyle. Oczywiście <laughs> nie mam nic przeciwko tym osobom, które brały ten bonus, bo ja sam powiedziałem, że go dam i ja i tak dostawałem z tego część pieniędzy, więc jakby no nie miałem nic przeciwko temu. To była oczywiście taka, nie wiem, akcja marketingowa, można powiedzieć, z mojej strony, żebyście się zarejestrowali i dzięki bardzo każdemu, który po prostu z tego skorzystał. Co do problemów z tym potwierdzaniem dokumentów i tak dalej, no to niestety odbywa się to czasem, ja jeżeli tam jakaś gorsza rozdzielczość jest dokumentu, nie widać go w całości i tak dalej, no to trzeba czasem 2-3 razy poprawiać to. Ale to są niestety jakieś tam względy bezpieczeństwa i tej procedury KYC, że jakby tam zapukali do nich, jak do każdej innej firmy, która przeprowadza KYC, żeby mieli po prostu poświadczenie dokumentów, kto z tej ich platformy korzysta. I nie, to nie tylko Crypto.com robi, to robi każda firma, gdzie tam do nich zapuka jakiś organ rządzący, czy to BitBay, czy Binance i tak dalej, nie? Także żebyście mieli świadomość, <clears throat> że to nie jest tylko ta jedna firma.
Dobra, no to przejdźmy sobie do rynku. Jeżeli chodzi o ceny kryptowalut, no to mamy dzisiaj dość, dość duże spadki. Raczej na wszystkim mamy spadki. Bitcoin 13 675, a co ciekawe, to już przebiliśmy granicę 14 tysięcy dolarów, nawet 14 200 było, ale bardzo, bardzo szybka cofka wtedy była. No typowe wybicie oczywiście tutaj osób shortujących, no i zawrócenie i teraz jesteśmy w konsolidacji. Walczymy gdzieś o granicę 13 700, 13 800, czyli o te szczyty z zeszłego roku. Jak na razie nie idzie to źle. Nie zdziwiłbym się, jakbyśmy się cofnęli poniżej 13 tysięcy dolarów. Zresztą mówiłem Wam to na wszystkich ostatnich filmach, że jakaś korekta po takich dużych wzrostach powinna przyjść. Część osób powinna zrealizować zyski, oczywiście boty, nie boty, muszą sobie powybijać te shorty, muszą powybijać longi. Jak nie wiecie, o co chodzi, to spokojnie będę o tym też mówił w tej serii swojej dla osób początkujących, czy to bitcoinowe przedszkole, czy jak to jeszcze tam koniec końców będzie nazwane. Grafikę już tam dostałem, jeszcze Wam jej nie pokazuję, no bo mam nadzieję już w przyszłym tygodniu wydać pierwszy odcinek z tej serii i po prostu gdzieś Wam rozjaśniać te rzeczy, które w tym momencie może są dla Was niejasne na rynku. Dobrze, jeżeli chodzi o resztę kryptowalut, no to Ethereum też tutaj 1% spadek. Najlepiej radzi sobie Vitae. No tutaj bardzo ładnie ten wykres wygląda. Znaczy oczywiście już dość mocno parabolicznie, ale widać, że coś tam się dzieje. Bardzo mały wolumen, 1800 dolarów. Nie mam pojęcia, co to jest. Dajcie znać, jeżeli ktoś z Was się orientuje, co to jest, bo pierwszy raz, szczerze mówiąc, widzę tą kryptowalutę. Może aż sobie zerknę potem, otworzę ją w osobnej karcie, zerknę, co to jest. Najgorzej sobie radzi Synthetix Network, w tym momencie 9% na minus. Yearn Finance, zobaczcie, zaraz przebije 10 tysięcy dolarów. Tutaj na wykresie już widać, że chyba przebił 10 tysięcy dolarów. Także widziałem w ogóle ciekawego tweeta od jednej osoby, że według niej ten dołek na DeFi'u, ta duża korekta, która się teraz dzieje, jeszcze nie jesteśmy na samym dole. Jeszcze warto poczekać z stablecoinami, żeby te wszystkie DeFi'owe projekty sobie odkupić na dołkach i później na nich znowu fajnie zarabiać. Także jeżeli macie jakieś stablecoiny wolne, poczekajcie jeszcze z zakupami, bo myślę, że ta korekta jeszcze się tutaj nie skończyła. Bitcoin oczywiście wystrzelił, reszta dostała po tyłku i myślę, że jeszcze nie uklepaliśmy tego dna tej chwilowej korekty, którą w tym momencie mamy. Dobra, przejdźmy sobie na wykres, oczywiście indeks chciwości. 72 punkty, dość chciwy rynek. Oczywiście dość chciwy, no nie dziwne, jak tam Bitcoin tak wystrzelił, nie? No tylko tu trzeba <laughs> oczywiście odróżnić ludzi inwestujących w Bitcoina, w altcoiny, bo myślę, że większość z nas siedzi gdzieś tam swoim kapitałem w altcoinach. Oczywiście na pewno też powinniście mieć jakiś kapitał w Bitku, no bo tego się nie da uniknąć i powinniście mieć po prostu zabezpieczenie takie, ale no każdy zadecyduje z Was samemu.
Dobra, przejdźmy sobie na wykres, świeczki jednodniowe. Zejdźmy sobie może na niższych interwałach, na godzinówki. No i widać, że jest ta walka. Raz dotknęliśmy, drugi raz dotknęliśmy, trzeci raz dotknęliśmy. Tutaj było to przebicie. Tu było to przebicie 14 100, akurat tutaj jest na Bitstampie chyba, ale na BitMEXie czy na innej giełdzie było 14 200 nawet. No i na razie nie umiemy się wybić z tego kanału. Nie zdziwiłbym się, jakby tu była, tak jak mówiłem, korekta <clears throat> dość mocna, wtedy alt dostaną jeszcze bardziej po dupie i to będzie dopiero dobry moment na zakup tych wszystkich altów, które już są pokrwawione. Więc czekajcie spokojnie na tą jeszcze większą korektę. Chyba że nagle przebijemy te 14, cofniemy się do tej granicy i polecimy do góry, no to tym bardziej powinniście czekać, bo Bitcoin wtedy pozabija wszystko na swojej drodze, łącznie z Ethereum, Litecoinem i innymi różnymi altami, dopóki nie wyhamuje i dopóki kapitał nie przeskoczy do Bitcoina i dominacja się tego altcoinów oczywiście nie zwiększy. <clears throat> Natomiast może mu pokrzyżować plany giełda amerykańska oczywiście i S&P 500, bo zobaczcie, od kilku dni bardzo, bardzo mocne spadki cały czas. Mamy tutaj taki dołek drugi. Mieliśmy ATH, korekta, znowu podbicie do ATH i znowu mamy spadki, bo dzisiaj mam 1 listopada, za 2 dni wybory w Stanach Zjednoczonych, tak? I zobaczymy, kto zostanie nowym prezydentem, czy Biden, czy Trump. I na razie większość sondaży oczywiście wskazuje na dość mocną przewagę Bidena. Sondaże to jest jedno, u nas też chyba 8 lat temu, jak był Komorowski i Duda walczyli, to też Komorowski miał chyba 10% przewagi, a skończyło się na odwrót. Także tutaj trzeba na to poczekać, ale mówiłem Wam o tym, że jeżeli Trump wygra, no to on będzie progiełdowy i bardziej chciał, żeby ta giełda rosła i tak dalej. Natomiast z drugiej strony słuchałem takiej opinii, że ani jednemu, ani drugiemu z tych gostków nie jest to na rękę przecież, żeby giełda spadała, bo i jeden, i drugi dostanie po dupie i na jednego, i na drugiego wyleje się hejt, jeżeli giełda amerykańska nagle zaliczy korektę i wiecie, i będziemy mieli tutaj na tych poziomach, nie? Albo w ogóle powtórzymy sytuację z lutego. No nie będzie to ani dla jednego, ani dla drugiego z tych panów tutaj na rękę, żeby to tak bardziej leciało. Po elekcji nowego prezydenta mają wznowić się rozmowy z Fedem odnośnie tych pożyczek kolejnych, tych stimulusów. Czy tylko ludzie dostaną to do kieszeni, czy też firmy dostaną kasę do kieszeni? To wszystko jest bardzo jeszcze niedogadane z tego, co wiadomo. Jak ludzie dostaną kasę do kieszeni, część z nich pójdzie w akcje i znowu będziemy mieli wzrosty. Jak dostaną tylko firmy, no to będzie trochę gorzej oczywiście. Jak rząd dodrukuje kasę po to, żeby spłacić, żeby skupić swój dług, no to już w ogóle rynek jakby tutaj nie powinien za bardzo wystrzelić i raczej spodziewam się wtedy większej korekty. Także no niestety, ale trzeba bardzo, bardzo teraz, tak jak Wam mówiłem, mocno dynamicznie patrzeć, co się dzieje na rynku i zabezpieczać swoje pozycje.
Dobra, przejdźmy sobie tutaj. Akurat to jest ze strony comparing.pl, historia Bitcoina, tu jest opisane i tak dalej. No i to, co Wam mówiłem na początku. <laughs> Kryptowaluciarze, kryptosekta, mówi się chrześcijanie, u nas są kryptowaluciarze. Ta religia ma już 12 lat, jeden dzień. Także <laughs> to chyba X Grosz mówił, że można odliczać czas nie od narodzin Chrystusa, tylko od powstania Bitcoina, nie? <laughs> Znaczy od wydania tego manifestu tak naprawdę, bo sieć została uruchomiona trochę później. No ale mamy już 12 lat. I chciałbym tutaj może poopowiadać troszkę najpierw o tym, jak ten rynek według mnie się zmienił i czego na tym rynku jeszcze brakuje. Ja na rynku kryptowalut jestem od 4 lat, aktywnie inwestując, natomiast jeżeli chodzi o samo zainteresowanie, samo dowiedzenie się o Bitcoinie, to było to 7 lat temu jakoś tak. No to był jakoś sam początek studiów. Po prostu na studiach ktoś powiedział, że jest coś takiego jak Bitcoin, coś takiego powstaje, taki elektroniczny pieniądz nowy i tak dalej. Sam o tym myślałem, że to jest po prostu zabawa w jakieś tam gry komputerowe i przesyłanie sobie monet, nie? Natomiast okazało się, że z tego zrodził się naprawdę nowy system finansowy, który jak widać jest zagrożeniem dla <clears throat> obecnego systemu finansowego, bo jeżeli by nie był, to nie interesowałoby się tym potężne korporacje, nie kupowały bitka za 50, za 100, za 200 milionów dolarów. Poza tym nie byłoby żadnej gadki o tym, że Chiny wypuszczają swoją walutę narodową CBDC, że inne kraje nad tym nie pracują, bo po prostu nie byłoby takiego tematu. Gdyby Bitcoin i te inne kryptowaluty nie zamieszały tak w tym całym rynku, jeżeli by czegoś takiego ludzie nie oczekiwali, jeżeli ludzie by przestali wierzyć w to, znaczy dalej wierzyli w to, że ten pieniądz, który mamy, te dolary, złotówki i tak dalej, jest taki super, jest trwały i na pewno nic się z nim nie stanie, no to nie powstałoby coś takiego jak Bitcoin. Tak jak Mike zresztą <laughs> zaczyna serię czytanie white paper Bitcoina, więc tam możecie dogłębnie wysłuchać też jego opinii na temat white paper Bitcoina, ale jest tam napisane, że to jest peer-to-peer pieniądz. Pieniądz, który będzie wysyłany ode mnie do ciebie. Nie będzie tu pośrodku żadnego middlemana, czy żadnego banku, żadnej instytucji, która te pieniądze może nam po drodze skroić, oprocentować, zablokować, decydować, kiedy te pieniądze od nich wyjdą. Nie ma czegoś takiego. Bitcoin powinien być wysyłany ode mnie do ciebie bezpośrednio, z mojego adresu na twój adres. Zastanawiam się, <laughs> czy w tym momencie, jeżeli są giełdy, to czy jednak giełdy nie są, jakby to powiedzieć, nie są złamaniem trochę tego manifestu Bitcoina. No bo giełda to jest middleman, tak? Oczywiście tam kupujemy, sprzedajemy te kryptowaluty i powinniśmy z tego uciekać, ale zobaczcie teraz, ja Wam to później pokażę na podstawie Binance'a, ile jest teraz opcji zrobionych przez giełdy, które bawią się tak naprawdę w banki, po to, żebyście te pieniądze jednak u nich ulokowali, a oni dadzą Wam z tego jakiś interest, jakiś zarobek, tak? Czy to 8% rocznie, 10, 12, to wszystko jest tak czy siak zdecydowanie lepsze niż typowe banki oczywiście, gdzie teraz jesteśmy z lokatami na zero tak naprawdę.
Odejmując od tego inflację, to już w ogóle jesteśmy na minusie, trzymając tam kasę. Więc jeżeli mówi nam Binance, ok, wrzuć do nas, dostaniesz 12% w skali roku w stablecoinie, no to dużo osób na to pójdzie. Ale czy to nie jest w tym momencie, tak jak mówię, wyłamanie się z tego manifestu i powrót, tylko troszkę korzystany przez inne instytucje do tego, co tak naprawdę mamy cały czas na rynku, nie? Banki były takim miejscem, gdzie wrzucaliśmy, dostawaliśmy jakieś tam śmieszne pieniądze raz do roku, znaczy jakieś tam oprocentowanie roczne. Teraz giełdy przechwyciły to, giełdy oferują trochę lepsze wyniki, ale te pieniądze będziemy u nich trzymać, nie? Banki kiedyś dawały zdecydowanie lepsze te stopy zwrotu, no ale niestety to wszystko to się zaczęło walić. Także myślę, że obecny system kryptowalut po części jednak niczym się nie różni od systemu bankowego i nie jest on zgodny z tą ideą, którą tworzył Satoshi Nakamoto 12 lat temu. Troszkę mi się to nie podoba, ale myślę, że też nie mamy za bardzo wpływu na to, żeby to zmienić. Bo ja dalej mogę mieć oczywiście swój portfel na telefonie, wysyłać tego bitka do ciebie, do kogoś innego, nie wiem, do rodziny i tak dalej i spokój, to będzie peer-to-peer. Ale korzystając z giełd, trzymając tam kryptowaluty, wracamy do tego, co tak naprawdę mamy od wielu, wielu lat, tylko w takim typowo cyfrowym sposobie. Chociaż teraz i tak w bankach całą kasę, którą trzymamy, to jest w większości kasa cyfrowa, oczywiście tu rezerwa cząstkowa i tak dalej, ile tych pieniędzy tak naprawdę jest fizycznych. No, temat na grubszą rozkminę i osobny, myślę, odcinek. Ale powiedziałem Wam, że wydam też swoją opinię na temat tego, czego brakuje aktualnie na rynku kryptowalut i sam to widzę po rozmowach z Wami, po rozmowach z osobami gdzieś, które dopiero chcą się interesować tym światem kryptowalut. Brakuje tutaj nadal edukacji w tym temacie. Oczywiście w szkołach o tym nikt Wam nie powie. Powstały już jakieś tam uczelnie, gdzie są studia podyplomowe z blockchaina, z, nie wiem, pisania smart kontraktów i tak dalej, ale zwykłemu użytkownikowi, żeby zebrać tutaj do tego rynku i żeby z tego rynku zaczęły korzystać setki milionów ludzi na całym świecie, to nie jest potrzebne. Oni potrzebują zrozumieć, że ja to mam na portfelu, że ja to wysyłam tobie, że tak naprawdę jesteś swoim bankiem i sam jesteś odpowiedzialny za to, jeżeli popełnisz jakiś błąd i stracisz swoje pieniądze. Nie ma tutaj tego banku, który ci, no dobrze, odblokujemy albo weźmiemy z tego pana pieniądze konta i wrócimy tobie, no bo pomyliłeś się, no zdarza ci się, nie? Nie ma tu czegoś takiego. Więc wydaje mi się, że edukacja, a nie ze szkolenia z marzeń i obiecywania tego, że dana kryptowaluta da ci 1000% zysku w ciągu tygodnia, jest na tym rynku cały czas potrzebne. Ja tą edukację będę się starał rozszerzać. Oczywiście wszyscy się staramy z Krypto Narodu, czy to ja, czy Mike, czy Andrzej, X Grosz, każdy gada w ogóle i o edukacji, o jakichś podstawach też każdy mówi. Większość z nas ma jakąś serię, albo przynajmniej mówił o tym na swoim kanale, czym jest Bitcoin, czym jest blockchain, że kryptowaluty nie mamy na portfelu, tylko mamy dostęp do niej. Też o tym mówiłem, też wszyscy z Krypto Narodu o tym powtarzają.
Natomiast wiem o tym, że ludzie potrzebują bardziej indywidualnego podejścia do sprawy. Poza tym, ten rynek to już dawno nie jest to, że wystarczy wiedzieć, jak wysłać pieniądze na giełdę i z giełdy. To nie, to już się skończyło. Ten rynek, sami widzicie, jest tak dynamiczny, że ja na przykład wracając po dwutygodniowym urlopie przymusowym, czy tam po 3 związanym z operacją mojego gardła, nie wiedziałem, co się dzieje. Nagle powstały jakieś farmy, nagle trzeba było wskoczyć w sieć Trona, nagle trzeba było poświęcić się zgłębianiu wiedzy na temat jakiegoś farmingu i tak dalej. 3 tygodnie mnie tylko nie było. Chłopak, który 4 lata w tym biznesie, 3 tygodnie nie było i ja zgłupiałem, bo nie wiedziałem, co się dzieje. Słyszę tutaj o farmieniu jakichś łososi, jakichś przysmaków, jakichś tam ogórków i tak dalej. I musiałem sam nadrobić ten temat bardzo szybko, zresztą z waszą pomocą na Discordzie oczywiście poszło to jeszcze szybciej, ale widać, że brakuje takiego podejścia indywidualnego do osoby, żeby wytłumaczyć, żeby usiąść, żeby zobaczyć, co ona robi na ekranie, bo to jest oczywiście wszystko, to jest oprogramowanie komputerowe i to się może wykrzaczyć u mnie na portfelu, a u ciebie tego błędu nie będzie, nie? Więc trzeba później zbadać, poszukać tych informacji. Ja prowadzę już tam dla pewnej <clears throat> grupy osób, mniejszej jak na razie, takie indywidualne korepetycje, że tak powiem. Oczywiście, no, płatne, tak? Miałem zamiar zrobić ten token, który Wam mówiłem, NFT, natomiast na Ethereum to było dość drogie. Chcę to zrobić możliwe, że na IOST, na tej sieci, bo tam jest to praktycznie darmowe, ale jeszcze muszę trochę bardziej zgłębić temat. No i tacy chętni są. Są w stanie zapłacić pieniądze po to, żeby im po prostu uczyć, żeby im pomóc, żeby usiąść z nimi indywidualnie to wszystko wykorzystać, wytłumaczyć. W przyszłym roku może coś zobaczycie na większą skalę. Na razie niczego nie obiecuję, na razie są to plany, ale no zobaczymy jeszcze po prostu. Zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Także przede wszystkim wydaje mi się, że brakuje na rynku kryptoedukacji. I jeszcze tak wracając może do tego, co się zmieniło przez chociażby ostatnie 4 lata, to tak jak właśnie, no troszkę to jest porównanie do tego, co powiedziałem właśnie. 4 lata temu każdy mógł być ekspertem ze wszystkiego. Powiedzmy ekspertem. Czyli wiedział o wszystkich aspektach rynku kryptowalut. Wiedział, jak korzystać z portfeli, wiedział, co to jest staking, wiedział, co to jest kopanie kryptowalut, większość wiedziała, co to są masternody i to tak naprawdę tyle, nie? Bo jakby rynek kryptowalut nie składał się z wielu więcej tematów, tam nie było o wielu więcej rzeczach rozmawiać, nie? Teraz mamy DeFi, mamy yield farming, mamy kręcenie kółeczek, jak to się mówi, mamy tutaj jakieś pożyczki, mamy inne farmy, no zresztą przejdę do artykułu tutaj. Możemy stakeować stablecoiny, możemy na przykład robić pożyczki jakieś na wysoką stopę zwrotu. Staking tu jest oczywiście tak. Możemy farmić nowe tokeny, posiadając jakieś tokeny innej firmy. Możemy, tutaj jakieś produkty są oszczędnościowe, czyli takie typowe lokaty w banku. Staking projektów DeFi'owych, branie udziału w jakichś airdropach projektów i tak dalej, i tak dalej.
No bardzo dużo jakby ta branża się rozwinęła i daje mega dużo funkcjonalności, możliwości do zarabiania pieniędzy w dość łatwy sposób. Ale ja wchodząc nawet dzisiaj na Binance, rozmawiając sobie tam wcześniej z Andrzejem na Discordzie, szukałem, gdzie ja zamroziłem swoje trony, bo zamroziłem tam trony, bo tam dają w tym momencie 20,5% na rok. Tronów nie korzystam z tronów w tym momencie, więc stwierdziłem, dobra, zamrażam sobie, niech one się tam pomnażają, nie? I nie byłem w stanie znaleźć, gdzie ja to zrobiłem. Na Binance mamy teraz 1 500 100 900 funkcji i ja nie znam 3/4 z nich. Nawet będąc osobą, która siedzi w tym praktycznie 12 godzin dziennie i korzystając z pomocy waszej, nie jesteśmy w stanie tego robić. Dlatego potrzeba zawsze większej grupy osób, żeby po prostu w tym wszystkim się połapać, a już nie mówię nawet o wyszukiwaniu jakichś nowych projektów. O nowych projektach ciekawych to ja w większości się dowiaduję albo z zamkniętej grupy, albo od Was, bo sam po prostu nie jestem w stanie tego ogarnąć. Także rynek na pewno się rozrósł i nie ma w tym momencie eksperta od kryptowalut. Zresztą nigdy nie uważam, żeby ktoś taki był. Natomiast teraz to już są bardzo, bardzo podzielone te dziedziny, jeżeli chodzi o krypto i możemy się znać na dwóch, na trzech rzeczach, rozumieć czwartą, piątą, ale ekspertem żadnej z nich raczej nie będziemy. Albo tylko w tej jednej, w tych dwóch, gdzie tam powiedzmy zaangażowaliśmy najwięcej kapitału, no to oczywiście chcemy być tego pewni, co my robimy, nie? No także jest ciężko, jeżeli chodzi o w tym momencie ten rozwój krypto. Dobra, ale powiedziałem Wam jeszcze, gdzie możecie w bezpieczny, powiedzmy, sposób pomnażać swoje stablecoiny. I jedną z opcji jest Binance. Binance ma tutaj, jeżeli chodzi o BUSD, czyli ten ich stablecoin, o DAI i o USDT, możliwość zarabiania 12,5% przy minimalnym wkładzie 100 dolarów, także to nie jest większy jakiś problem, żeby to tu wrzucić. No i po prostu stakeujecie sobie to na Binance i dostajecie 12,5% w stablecoinie do roku. Czyli wrzucacie 10 tysięcy dolarów, po roku macie 11 250 dolarów. Myślę, że fajna sprawa, zdecydowanie bezpieczniej oczywiście niż trzymać to w banku na zerowym oprocentowaniu, no i zawsze coś się tam zarobi. Ryzyko? Przechowujecie to oczywiście na platformie Binance'a. Binance się zwinie, wasze pieniądze też. Druga opcja to jest na Crypto.com, możliwość tutaj mnożenia tych swoich stablecoinów. Tak samo macie tutaj 12% w skali roku, musicie zamrozić co najmniej na 3 miesiące. Po tym czasie znowu musicie to zamrozić i tak dalej w kółko, co 3 miesiące to musicie robić, ale macie tutaj szansę nawet na 12%, jeżeli chodzi właśnie o stablecoiny. I trzecim miejscem takim, które na razie sobie trochę gorzej radzi, ale już było fajniej, bo było tu nawet 15%, jest staking na giełdzie Waves. Teraz to jest 8,61%. Oni sami się chwalą, że to powinno być od 12 do 15, ale to też jest zależne od ceny Wavesa i od ilości osób, które wrzucają tutaj swój kapitał. Jak tych osób jest mniej, albo cena Wavesa jest wyższa, no to wyższą stopę wzrostu w skali roku uzyskujecie. Ryzyko, tak jak w tych poprzednich dwóch wypadkach, czyli oczywiście to, że przechowujecie to na portfelu, na giełdzie kryptowalut, czy tam na jakiejś aplikacji kryptowalutowej.
Nie możecie przechowywać tego niestety na swoim portfelu, bo te pieniądze po prostu one muszą gdzieś tam pracować. No tak jak w banku przechowujecie kasę i nawet o tym nie wiecie w większości wypadków, że oczywiście kasa wasza też jest pożyczana innym osobom, gdzieś tam są jakieś spekulacje i tak dalej, no to tutaj wygląda to po prostu podobnie, tylko że w przypadku świata kryptowalut. Są jeszcze oczywiście możliwości i sposoby, o których niektórych to już Wam mówiłem, nie chcę mówić, plus takie bardziej ryzykowne, te cały yield farming, można uzyskiwać 40-50% w skali roku, natomiast no tam już macie możliwość utracenia tego kapitału w szybszy sposób. Jeżeli rynek nagle tąpnie o kilkadziesiąt procent albo poleci do góry o kilkadziesiąt procent, jest tam taki mechanizm, który niestety ale pozbawi Was waszej pozycji i tam jest to oczywiście z większym skutkiem, więcej możecie zarobić, ale jest to zdecydowanie bardziej ryzykowne. Kiedyś Wam to opiszę na kanale, ale od razu ostrzegam, że jest to ryzykowna zabawa i po prostu to jest dla osób bardziej doświadczonych niż dla takiego przeciętnego użytkownika, który tam no nie skupia się jakby na tych wszystkich aspektach krypto, nie? W tym momencie. Dobra. Tyle chyba z mojej strony, jeżeli chodzi o dzisiejszy dzień. Wieczorem zobaczymy się prawdopodobnie u Majka na kryptowalutowej niedzieli. Trochę pogadamy zapewne o tym, co się dzieje w tym momencie na rynku krypto, pewnie trochę o wyborach, jak my to widzimy, jeżeli chodzi o cenę krypto. No i w sumie to by było na tyle. Także zostawcie łapkę w górę, zostawcie jakiś miły komentarz i widzimy się w następnym materiale na kanale. Cześć!